Zapraszam na kupony i analizy.
Partnerami kanału Ograć Bukmachera został Betcris, a także niezmiennie jest Forbet Zakłady Bukmacherskie. Także mamy nowego partnera kanału. A teraz przejdźmy do jednych z nowych promocji właśnie w Betcris. Jeżeli nie macie konta w Betcris, mamy dla Was cashback do 500 zł na start. Macie tutaj wszystko opisane. Wystarczy się zarejestrować, zaznaczyć zgody marketingowe i przy pierwszej wpłacie i zagranym kuponie do 500 zł macie zwrot stawki. Oczywiście, no niestety w formie bonusowej. Musicie je potem obrócić 3 razy po kursach 1,80, 1,30, taki triple, czyli z trzech zdarzeń 1,30. Jeżeli to 3 razy obrócicie, macie zwrot. Jeżeli właśnie chcecie coś zagrać i myślicie, że coś może nie wejść, a chcecie dalej potem stawiać, to macie to jakby trochę bezpieczny zakład. Oczywiście potem macie tą możliwość do obrotu, tą kwotę 3 razy musicie ją obrócić, ale kto chce, może sobie skorzystać. Jeżeli nie macie konta, linki do rejestracji w komentarzach pod filmem. Zachęcam, kto lubi grać, ale jeszcze nie skorzystał z promocji, może sobie skorzystać. To tyle w ramach tej promocji. Witam na kanale Ograć Bukmachera. No chyba w smutnych nastrojach to, co się wydarzyło w meczu Belgia-Polska. No idzie do zapomnienia. Blamaż, blamaż, blamaż. Słaba druga połowa, jedna z najgorszych chyba w dwudziestoleciu, jakich oglądałem w piłce nożnej z udziałem Polaków. No i nawet nie było tego zaangażowania, brutalności i tych fauli, kartek, bo to emanuje wtedy tym, że chcemy zatrzymać rywali, a tego też nie było. Tak jakby przeszli obok tego meczu, no trudno, kartek nie było, ale dubel trafiliśmy i gramy o trzeci dubel z rzędu. Jak zwykle proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału, to pomaga rozwijać się kanałowi. Zapraszam na sobotę, niedzielę, to są konkursy od Forbet o 50 zł. A w ciągu tygodnia gramy sobie właśnie te single i duble dnia. Wychodzi to raz lepiej, raz gorzej, ostatnio trochę lepiej. Mamy dwa z rzędu duble trafione i walczymy właśnie o trzeci. To tyle w ramach takich podsumowań. Jeżeli nie macie konta w Betcris, Forbet, linki do rejestracji w komentarzach pod filmem. A my lecimy właśnie singlem i dublem dnia na dziś. Pierwsze spotkanie Macedonia Północna, Gruzja i ja tu typuję czysto na Macedonię Północną. Jest mega dobrą drużyną moim zdaniem, niedocenioną. Bardzo blisko była nawet awansu na mundial, ale się nie udało niestety. Mają bardzo dobrych zawodników, potrafili przecież pokonać Niemców nie tak dawno, także to była mega, mega sensacja i moim zdaniem tutaj Gruzję pokonają. Gruzja to jest raczej słaba drużyna, która na wyjazdach gra no słabo.
Oczywiście ostatnio ma dobrą formę, no ale z takimi drużynami jak Bułgaria czy Gruzja to mogą sobie wygrywać, ale jak przychodzi z taką Macedonią Północną, moim zdaniem to nie mają szans. Macedonia Północna ma takich zawodników jak Elmas w swojej ekipie, także nie słabe uszy, a ostatnio właśnie Macedonia pokonała Gruzję nie tak dawno, bo 2 lata temu. Również padł remis, ale moim zdaniem tym razem no, lepszych zawodników i lepszej formie ma właśnie Macedonia Północna, tym bardziej gra u siebie. I moim zdaniem tutaj Macedonia Północna to bierze. Drugie spotkanie, dubel właśnie, dwa spotkania tutaj na dublu, Grecja, Cypr. Idę w dwóch faworytów, w Grecję i Bułgarię. Grecja z Cyprem. No, Grecja jeżeli wygrywa, to mniejszym nakładem sił 1-0, 2-1, 2-0. Oni nie mają parcia na to, żeby strzelać 5 bramek. To jest taka filozofia gry, że strzelić bramkę, defensywka, ogólnie cały mecz to defensywka, ale po prostu strzelić tą bramkę i dokończyć ten mecz po prostu zwycięsko. A Cypr, no jak to Cypr, słaba drużyna, tak naprawdę powinni być w dywizji no, ostatniej D, no ale tam jest mało, bardzo mało ekip, więc jest w tej dywizji C najsłabszą moim zdaniem w tej grupie drużyną. No, razem z Gibraltarem oczywiście, no też tutaj się znajduje w tej dywizji C, co mnie bardzo dziwi. No i tutaj właśnie przechodzimy do drugiego typu, Gibraltar, Bułgaria i ja typuję po prostu na Bułgarię i poniżej 4,5 gola. Gibraltar jest taką drużyną, że u siebie gra defensywnie i rzadko kto strzela im 5 bramek. Myślę, że Gibraltar to nic nie strzeli, a Bułgaria, tak jak w poprzednim meczu, 3 bramki góra, może 4 strzelą, bo przypomnę, że nie tak dawno grali właśnie Bułgarzy z Gibraltarem i wygrali u siebie 3-0, a na wyjeździe myślę, że będzie troszkę trudniej i 2-3-0 może wyciągną. Tyle na dziś. Życzę wam zieloności, miłego dnia i oby trzeci z rzędu dubel wszedł, bo single, tak to single są po większym ryzyku, po wyższych kursach. Jeżeli jedno zdarzenie ma ponad 2 kurs, to jest wielkie ryzyko. A na dublach gramy 1,40, 1,70 w tych granicach na jedno zdarzenie i zawsze ma to większe prawdopodobieństwo. To w ramach takich podpowiedzi i sugestii. Tyle na dziś, życzę wam zieloności, jeszcze raz miłego dnia i elo. Widzimy się w sobotę z konkursem.